GKS Bełchatów SSA informuje, iż od czwartku 9 stycznia rozpoczynamy wymianę pierwszych kart kibica, tych wydanych na przełomie 2010 i 2011 roku. Osób, które powinny wymienić kartę, jest około 1200. Najprościej rzecz ujmując, są to osoby, które wyrabiały sobie jako pierwsze karty przed rundą wiosenną 2011 roku. O tym, czy dana karta już straciła ważność, można się przekonać na miejscu w punkcie obsługi kibica. Przynosząc kartę, osoba obsługująca sprawdzi, wyda specjalne oświadczenie o tym, do kiedy karta jest ważna. Także nie martwią się na razie osoby, które w ciągu ostatnich, powiedzmy, 3 lat wyrabiały sobie karty. Mówimy o tych pierwszych, które kosztowały 25 zł, które miały funkcję bankową. Wydajemy nowe karty w cenie 10 zł bez funkcji płatniczej na kolejne 36 miesięcy od momentu wyrobienia obecnej karty. Wystarczy przyjść do punktu obsługi kibica. To, czy będziemy robić nowe zdjęcie, zależy od tego, czy zmienił się w jakiś poważny sposób wizerunek danej osoby. Jest to szczególnie ważne przy dzieciach, kiedy ten wizerunek się zmienił. Ustawa bowiem wymaga, byśmy jako klub, organizator meczów, posiadali aktualny wizerunek twarzy. Także to tak naprawdę na miejscu w punkcie obsługi kibica zapadnie decyzja, czy będziemy robić nowe zdjęcie, które, jak Państwo pamiętają, wykonuje się na miejscu w kilka sekund. Nie przynosimy żadnych nowych dokumentów, wystarczy ta poprzednia karta, którą zachowujemy sobie na pamiątkę.